Nie ma mecenasy. Jakże tam poniedziałek? Ej, słuchaj, ta jest taka akcja, nie? Bo jedziemy do roboty, nie? Normalnie z młodym jedziemy, coś nie, <laughs> jak codziennie. Kuflowe cygi tu już niesie, nie? No i młody mówi coś tam do mnie, że musi <laughs> chyba jutro na przegląd, bo tam mu się kończy, nie? Mówię, tak, śmieję się z niego, że ten, że jeździłem, ja miałem tę Astrę starą, nie, miesiąc bez przeglądu, nie? Ale ja tu mam tu od siebie, nie? Te, ten kwit dowodzik mam tu, nie? No, <laughs> no i bierę z ciekawości, otwieram, patrzę, a tu zero szósty dwudziesty ósmy, nie? Skończył się, zobacz tam. Szlak trafi. <laughs> Trzy miesiące prawie jeździłem bez przeglądu. Dzięki Pałe, żeś tam mnie nie łapały, jak co, nie? <laughs> Jazda jak nie wiem. No i ciak, przebrałem się, żnę z roboty i podbić, nie? Dzwoniłem do gościa, będzie koło dziewiąty. Szlak trafi. Gdyby nie było, to czekam, nie? <laughs> Daj to znać, czy też ta, takie akcje mieliście. Ale patrz, to trzy miesiące żnąłem doładowane jak nie wiem wszystko. No bez przeglądu, nie? Jasny gwint. No i patrz, to jest fakt, że nie złapali. Ale jakże mino zobaczył, że nimom, to już taki scykany jechałem tu, że szlak trafi. Ale jak już jestem na parkingu, to się stąd nie ruszą. Pozdro poły! Jeszcze wam muszę dodać, nie? Bo kurczę, przecież tam mnie złapali, nie? Jakieś półtora miesiąca temu żnąłem na robotę rano, tak? Wtedy co mnie ząb bolał, nie? I ten spirytus tak pukołem, nie? I wyjeżdżam z zakrętu, a tu mnie łapie, nie? Ja taki zdygany cały chodzę i podchodzi pod szyby i mnie poznał, nie? No, mówi, wesoła budowlanka, mówię, panie, żna szybko, bo, bo młodego samego zostawiłem, a wiedzą o co chodzi, bo oglądają, nie? I mnie puścili, a już wtedy przeglądu nie miałem. Także pozdro. <laughs> Dzięki, hej. Nie, to wszystko sprawne, nie? Wita o co chodzi, to jest ino pieczątka, nie? No ale jakieś tam podobno pięćset dają, nie wiem jak jest, może wita o co chodzi, nie? Chyba że poła mnie tu jak ogląda, to daj znać, nie? Co byś ta dali. Lepiej pijoków nie łapie, nie? Na przeglądzie. To jest niebezpieczeństwo, nie? Chyba że, że jakiś kurier <laughs> jedzie mimo przeglądu, ale mnie, mnie tu wszystko chodzi. <laughs> Dobrego poniedziałku. Podbijemy i żniemy. Harować, poddasa.
Ta robota i się zapomniało. Wie pan, jak to jest? Nie patrzę się na, na przeglądy.
Przeglądzik ogarnięty, szlak trafi. He, można teraz śmiało żnąć. Ale słuchaj tam, tak mi się przyp- przypomniało, nie? No bo teraz jest wszystko w komputerach, nie? Takie czasy, nie? Szlak trafi, no. Ale pamiętam, jak również byłem młody taki srolek, nie? Z trzynaście czy tam dwanaście lat miałem, to pamiętam czasy tam. Nie będę mówił kto, gdzie, jak, jak te maluchy były, Fiaty stare, nie? To nie było wtedy w systemie nic, nie? No tak normalnie podbijali. Pamiętam te akcje takie jak kalkami przebijali przegląd, sami se podbijali, nie? Były akcje, nie będę wam mówił jak to się robiło, no bo teraz i tak to nie przejdzie, bo jest w komputerze, ale, ale były takie czasy. <laughs> Tak trafi. Już taką myśl miałem rano, nie? <laughs> Ja, że, ja żem to zobaczył, chociaż mówię, żeby to było na, na, na podbite, nie?
Szlak trafi, ale były takie czasy. Wcześniej się dało coś i kasi samemu podbić. Żnę! Łachę mam na busie, przebrać się i dzisiaj nie poddaszę, tam jakiś filmik też puszczę. Hej! Sąsiad miał kalkę, kalkę miał, nie? Smykałkę do tego i za flaszkę wcześniej ka każdemu na wsi przegląd podbił, nie? To były czasy, nie? A nie teraz. Bo teraz wszystko w komputerach. Wcześniej było weseli. <laughs> Przekręty takie się robiło, że szlak trafi. My numery przebijali na motorach. Szybko się, hej.